Siemaneczko, witam Was serdecznie, ja jestem Sebek i zapraszam Was na kolejny odcinek, a dzisiaj pobawimy się FIFA 365 2022 i zrobimy sobie pojedynek pomiędzy dwoma boksami. Boksy są oczywiście zamknięte, powyciągam sobie po 10 saszetek, 36 saszetek jest w boksie. Oczywiście kolekcja już jest w Polsce od jakiegoś czasu, więc można sobie zakupić. Ja oczywiście bardzo dziękuję firmie Panini z Niemiec za te boksiki. No i przechodzimy do pojedynku. Zobaczymy, z którego boksa wyciągniemy fajniejsze naklejki. Także otwieramy pierwszego boksika i mamy tutaj raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu będzie boksik numer 1. Moi drodzy, możecie pisać w komentarzu propozycje do kolejnych odcinków. No co jest, nie chcę się zamknąć. Dobra, zamknął się, tu będzie boksik 1. Op, i tu wyciągamy boksa numer 2. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. No i jestem ciekawy, co tutaj fajnego trafimy. Więc tu mamy boksika 1, boksik numer 2. Dobra, przechodzimy do zabawy i otwieramy. Otwieramy. Może zróbmy to tak. O. Niech będzie w ten sposób. I otwieramy. Otwieramy. Myślę, że chyba będziemy brać pod uwagę naklejki specjalne, może świecące. No zobaczymy. Zresztą decyzja będzie należeć też do Was. No ja tutaj na sam początek trafiam zawodników z Liverpoolu, Mane i Salah, więc bardzo fajnie. Ja już sobie to odkładam na boczek. Emre Can, tutaj Bundesliga i Borussia. I mamy tutaj naklejkę dużą. Odłożymy ją na boczek, bo fajnie wygląda. Tu mamy reprezentację i tu mamy zawodników z Milanu. Zobaczmy, co trafimy w saszetce pierwszej z drugiego boksa. I już sprawdzamy. O, i tutaj co my mamy? Mamy dużą naklejkę, więc fajnie. Mamy naklejkę specjalną świecącą Bayern Monachium. Pozdrowienia tutaj dla kibiców Bayernu. I znowu wpadają mi zawodnicy z Liverpoolu, więc bardzo się cieszę. I pięknie, piękna naklejka Hazard Belgia. Także no, wygląda to naprawdę kozacko. Bierzmy teraz. No to tutaj były trzy duże, można powiedzieć, naklejki w tym drugim boksie. Zobaczymy teraz, otwieramy saszetkę z pierwszego boksa i tu mamy Chelsea. Pozdrowienia dla kibiców Chelsea. Dajemy tu.
I tu już mamy zwykłe. Jest duża naklejka Pedri. O, i tutaj już mamy dwóch piłkarzy. No dobra, lecimy teraz z saszetką drugą. Druga? Druga. Z boksa numer 2. Tu mamy połówkę loga FIFA 365. Mamy tutaj naklejkę dużą, więc fajnie. No i tutaj zawodnicy z Juventusu. Jest logo Juventusu, pozdrowienia dla kibiców Juventusu. I tyle. Lećmy teraz z boksem numer 1. Sorry, że troszkę pociągam nosem, ale dalej jestem chory. No, coś mnie trzyma. Mamy zawodników z Bayernu, z Chelsea. Jest zawodnik, o proszę bardzo, Kulusevski z Juventusu na naklejce dużej. I tutaj pięknie, Vinicius mi się trafił, no elegancko, Real Madryt, coś pięknego. A tu jeszcze wcześniej był zawodnik z Barcelony, więc to już się cieszę. Muszę Wam w końcu nagrać odcinek z moją kolekcją Realu Madryt. Jest tego naprawdę masa. Tu mamy koszulkę. Potraktujmy to jako, no jest to specjalna, no wiadomo, no świecąca. Zawodników z reprezentacji Niemiec i tu już nie było dużych naklejek. To bierzmy pod uwagę te naklejki, te duże i świecące. I teraz jedziemy z boksem 1. Tu mamy koszulkę świecąca, naklejka. I zobaczmy, co jeszcze tutaj dalej. Ale się złożyło, zobaczcie. <laughs> Niezła akcja. Niezła, niezła. Jedziemy z drugim boksem. I ciekawe, co tutaj nam ciekawego wpadnie. Możecie napisać w komentarzu, jak Wam się podoba ta kolekcja. Mi się podoba. Zresztą zawsze mi się podobała FIFA. Mamy tu piłeczkę, no i oczywiście świecącą naklejkę. I tutaj już zawodnicy z Interu. Liga Włoska oczywiście. Dobra. Zobaczmy, co będzie tutaj. A tutaj mamy dwóch piłkarzy. Tutaj też mamy dwóch piłkarzy. Tu mamy dwóch piłkarzy. Tu mamy dwóch piłkarzy i tu mamy dwóch piłkarzy, więc nie było naklejki, można powiedzieć, tej jednej dużej. Więc zobaczmy, co będzie teraz w boksiku numer 2. Tu już widzę, coś się świeci. Ktoż to się nam tu świeci? No i proszę bardzo. Fajnie, że jest format taki no jak karta, więc to mi się naprawdę podoba w tej kolekcji, że nie są te naklejki takie małe. O, proszę bardzo, powtórka się trafiła, tylko że była po tamtej stronie, ale nieważne. I tutaj znowu Inter.
Jedziemy dalej. Pierwszy boksik teraz. I co tutaj nam się ciekawego trafi? Może jakiś boom będzie. Mamy tu puchar. Pucharek. Gdzie pucharek? 6, tam nie ma co grać. Dobra, nieważne, tak się wygłupiam. Mamy tutaj Rising Stara. I to by było na tyle. Zobaczmy teraz drugiego boksa. Oczywiście jak już powyklejam, otworzę wszystko, to zrobimy sobie prezentację. Jest logo Liverpoolu. Elegancko. Wpada mi kolejna naklejka do kolekcji Liverpoolu. O, mamy tu Chelsea, PSG i jest Rising Star. I jeszcze jedna. I jeszcze jedna karta, naklejka Rising Star. No to powiem Wam, że tutaj w boksie numer 2 jak na razie więcej wpada naklejek tych dużych. Ale teraz box numer 1. I co my tutaj dostajemy? Na naklejce dużej pozdrowienia dla kibiców Borussii. Mamy logo. I tyle. I tyle. Zobaczmy teraz po tej stronie, co ciekawego nam się trafi. No jakiś boom, żeby było takie fajne, wiecie o co chodzi, nie? PSG, pozdrowienia. Tu mamy piłeczkę. I tu już naklejki ten, tu mamy Bayern. Pozdrowienia dla Bayernu. Nie wiem, czy pozdrawiałem dzisiaj? Pozdrawiałem, bo jest logo Bayernu tutaj. Dobra, bierzemy naklejkę z boksa pierwszego. Już zbliżamy się do końcówki. A tutaj, moi drodzy, co nam wypadnie ciekawego? Juventus. Mamy Juventus. Pozdrowienia dla kibiców Juventusu. O, proszę bardzo, i kolejna naklejka świecąca. Dobra, teraz tutaj. Boksik drugi. Też się świeci. I co tutaj będzie? Mamy kolejną piłeczkę. Nie no, wiadomo, to są, <laughs> wiemy o co chodzi. Jest Benzema. No ja się strasznie cieszę, że Benzema już tutaj jest w reprezentacji Francji. Tutaj mamy FIFA World Cup Qatar 2022 logo. No i tu już Argentyna i Brazylia. Po dwie saszetki zostało. Zaraz zobaczymy, co ciekawego jeszcze nam tutaj wpadnie. A tutaj mamy takie coś, takie coś, takie coś już było i tyle. Tu jeszcze Pickford i Maguire, reprezentanci z Anglii. O, tu coś czuję, że chyba będzie znowu coś do mojej kolekcji. No dokładnie, Mane i Salah. Aha, ja już sobie tu odkładałem. A dobra, nieważne. Więc fajnie. Tu mamy Borussię i mamy zawodnika z PSG.
Ląduję tu. Jest Dybala. Elegancko. I tutaj już zwykła. I ostatnia saszetka, moi drodzy, z boksa numer 1. I będzie tu ktoś na dużej naklejce z Manchesteru. Ja sobie go zostawię na koniec. Jestem strasznie ciekawy, kto tam będzie. Ale mamy tutaj jeszcze dużą naklejkę. Rising Star. Olympique Lyon. Jeżeli ktoś tutaj jest kibicem tej drużyny, to również pozdrawiam. Manchester United, więc fajnie wpada mi kolejna naklejka do kolekcji. Tu mamy o i Greenwood. No elegancko, zawodnik Manchesteru United, to mi się podoba jak najbardziej. Ale z Realu Madryt wpadł mi tylko Vinicius, więc tak słabo trochę. I tutaj jeszcze pucharek z takim irokezem, można powiedzieć. Dobra, tutaj nic, nic, nic. Mamy zawodnika z Borussii i jeszcze Tadic na samym końcu, zawodnik z Ajaxu. Dobra, słuchajcie, ja sobie może przeliczę, ile było tych naklejek w boksie numer 1. Sprawdźmy sobie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A tutaj już patrzymy i wydaje mi się, że będzie więcej. Tam było 17. A tu, moi drodzy, 17, a tu mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, więc jeżeli chodzi o naklejki te duże, wygrywa boksik numer 2. A możecie napisać w komentarzu o jakość i zawodników, który boks waszym zdaniem wygrał. Napiszcie w komentarzu. Ja Was pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, trzymajcie się! Pa, pa! Dawno tak się nie żegnałem. Cześć!